No to może tak, bo Michał nas pokrótce przedstawił. Jestem Szymon Brandys i um, ja jestem inżynierem w laboratorium w Krakowie, I B M-owym.
A ja jestem Filip Madej, ja pracuję tak samo w laboratorium w Krakowie z Szymonem e, od samego początku, od którego dołączyłem osiem lat temu do I B M.
No i w zasadzie Michał wszystko powiedział. <laughs> Ale tak, może tak, bo to jest kolejna edycja. W zeszłym roku troszeczkę w innym składzie realizowaliśmy ten, ten projekt. W tym roku głównie jestem to ja i Filip, jeszcze jedna osoba, no i Michał oczywiście jako tutaj pomysłodawca i patron, nie wiem, jakie tutaj role jeszcze ewentualnie tego projektu. W każdym razie <clears throat> no, ojciec chrzestny też.
Ojciec chrzestny.
W każdym razie jest trochę jakby tutaj nauki, którą wyciągnęliśmy z tej poprzedniej edycji zeszłorocznej. Próbowaliśmy to za, zaaplikować w tej nowszej wersji, dlatego są pewne różnice, o nich chcemy powiedzieć, wytłumaczyć, dlaczego tak, taką decyzję podjęliśmy. Nie wiem, może kogoś to zainteresuje. I teraz tylko tak, najpierw tutaj Michał wspomniał troszkę rzeczy o, o tej chmurze I B M-owej, która jest taka nie, nie do, niedoceniona w Polsce. Więc chmura I B M-owa to jest taka oferta dość potężna i właśnie firmy I B M, gdzie ludzie przy użyciu tych serwisów, które są dostępne, mogą budować aplikacje. I tutaj jeśli chodzi o, o dostępność, czekaj, ten? Jeśli chodzi o dostępność różnego rodzaju serwisów, to jest jakiś wycinek, tak? Ale jest bardzo dużo możliwości, poczynając od jakby sposobu uruchamiania aplikacji, gdzie mamy na przykład możliwość w ogóle sobie sprowizjonowania bare metalu, czyli po prostu maszyny fizycznej, na której możemy uruchamiać aplikacje. Możemy też jakby mieć dostarczone V M-ki, możemy też dostać na przykład klastry kubernetesowe albo OpenShiftowy, no powiedzmy są pewne podobieństwa. Kiedyś był Cloud Foundry, to jest taki bardzo prosty mechanizm, w którym można uruchamiać aplikacje, teraz chyba jest Code Engine, Cloud Foundry chyba jest wycofywany. Chodziło o to, żeby Cloud Foundry był jakby w pewien sposób od, bardziej odległy od, od Kubernetesa, a chodziło o to, żeby pewnie tutaj jakieś części wspólne były, tak to rozumiem. Mamy też dużo <clears throat> serwisów w tej chmurze bazodanowych, kolejkowych, tam Michał wymieniał różne kategorie tych serwisów. W każdym razie, co jest istotne, wszystkie te serwisy w momencie, kiedy jakby zalogujemy się do tego, do tego, do, do tej platformy, wszystkie te serwisy mają, jak, znaczy wszystkie, dużo serwisów ma jakąś wersję lightową, gdzie na przykład jak ktoś chce przygotowywać jakiś proof of concept, to, to może to zrobić po, bez, bez, bezkosztowo. Dużo serwisów ma takiego pay as you go, czy jakoś tak to się nazywa ładnie, czyli po prostu płacimy za faktyczne zużycie tych serwisów.
Tam, nie wiem, ilość transferów, nie wiem, tutaj była prezentacja o kosie, no to nie wiem, czy to było tam wspomniane, ale tam się na przykład płaci za ilość calli typu get, post, albo na przykład za tam, nie wiem, jakiś total, total volumen, czy tam, no nieważne. W każdym razie jest dużo jakby sposobów rozliczeń, jakieś ileś tam planów, zazwyczaj przynajmniej dwa, jakiś tam light, standard, czasami więcej. W każdym razie my budujemy na przykład naszą taką, naszym macierzystym projektem, który, w którym pracujemy w, w I B M, to jest Cloud Pak for Data. To jest jakby zupełnie osobna historia i na przykład chmurowy, ta chmurowa wersja tej, tej platformy, ona stoi właśnie na takiej chmurze i ona korzysta z tych serwisów, które są dostępne też dla takiego, nazwijmy to, przeciętnego użytkownika. Natomiast CryptoBrawl to jest jakby taki nasz, nazwijmy to, dodatkowy projekt, inicjatywa i tutaj wykorzystujemy kilka z tych serwisów, które są. Ja może powiem najpierw o, o backendzie, który tutaj jakby, z którego tutaj korzystamy. Znaczy nie wiem, czy na razie co do samej chmury są jakieś pytania może, bo ja to tak bardzo pobieżnie prze-, przeszedłem po tym, ale chyba była wspomniana chmura.
Maciek mówił u siebie na prezentacji, że to czasami nie działa. To, to...
Czasem nie działa, no.
Ale to lepiej od Amazona, Google'a i
Tak.
I o to, i o to chodziło.
więc tak, testowałem, akurat robiłem kiedyś takiego testa przez wszystkie platformy i jeżeli chodzi o U I i jakby taka łatwość deployowania aplikacji, zintegrowania go z repozytorium, takiej automatyzacji deploymentu, no to I B M mi się wydaje, że jest, wszystkich bije na głowę.
Mm. Tak. Tak, tak, no to jest prawda, bo znaczy wiadomo, że możemy, jesteśmy tutaj nieobiektywni trochę, ale, ale faktycznie robiliśmy taki eksperyment i, i, i tak jest. To znaczy to, w jaki sposób I B M dostarcza ten katalog, no tutaj nie pokazaliśmy tego katalogu, ale w jaki sposób dostarcza zarządzanie tymi serwisami, tymi aplikacjami, które działają, jest dużo bardziej jak dla mnie przejrzyste. No może to jest kwestia przyzwyczajenia też, nie? Bo z tym obcujemy dość długo, ale jest to dużo bardziej przejrzyste i jakieś takie bardziej, nazwijmy to, user-friendly. Tak nam się, mi się wydaje, chyba się zgadzamy z Filipem tutaj, ale, ale co jest ważne, to jest sam, sam frontend, ja pamiętam, bo to jakby z tą chmurą do czynienia mam od dłuższego czasu, to faktycznie zdarzało się tak, że na przykład nagle się pojawił taki robot złamany, nie, że tam frontend nie działa, ale tu trzeba odróżnić to, że jakby ten cały, cały ten menadżer, ta, ten, ten, ta część administracyjna, która służy do zarządzania serwisami, to jest jakby jedna część, tak? Natomiast wszystkie te serwisy, które są pod spodem, to jest dość bardzo rozbudowana infrastruktura i to, że na przykład ktoś wchodzi na, nawet jak się to zdarzy, ktoś wejdzie na panel administracyjny, jest jakiś problem z dostępem, to nie znaczy, że wszystko leży, tak? To jest jakby, to nie jest taka monolita-, monolityczna jakby struktura, gdzie po prostu coś się wywala i nagle cała chmura jakby nie działa, nie? To jest tak, że to często jest uruchamiane w różnych centrach, tam serwerowniach, tak? Czyli w, w ogóle w samej tej chmurze jest tak, że w tej chwili jest dostępne chyba cztery, Znaczy, tam jest w ogóle dużo regionów dostępnych. Generalnie jest tak, że chyba są cztery regiony takie jakby ogólne, gdzie możemy uruchamiać aplikacje, ale bardzo często jest tak, że jak na przykład chcemy sprowizjonować jakąś bazę danych, to tam jest dużo, jakby dużo więcej tych centrów, gdzie możemy de facto tą bazę uruchomić. Nawet w te, jest tak, że jakieś takie podstawowe postgresowe bazy możemy uruchomić albo na infrastrukturze I B M-owej, albo na infrastrukturze w ogóle gdzieś tam poza, tak? Na przykład, nie wiem, jest taka, taki dostawca rozwiązań bazodanowych, nazywa się to Elephant chyba i na przykład można po prostu przez chmurę I B M-ową sprowizjonować bazę, która będzie na ich infrastrukturze, przynajmniej tak kiedyś było. <clears throat> Ale przechodząc do tych różnic między tą zeszłoroczną a tą te, tegoroczną edycją, to jest tak, że w obu przypadkach ta, ta część backendowa, znaczy ja trochę tutaj to uprościłem, ale powiedzmy, że <clears throat> była Node.jsowa, czyli to jest taki JavaScript do pisania serwisów backendowych. Zazwyczaj kojarzymy JavaScript z pisaniem, robieniem jakichś stron czy, czy jakichś frontendowych rozwiązań. Node.js służy do tego, żeby robić to, żeby robić właśnie tą część serwerową. To ma tą przewagę, że w przypadku wie-, wielu serwisów jakby zużycie pamięci w przypadku Node.jsa jest troszkę korzystniejsze niż użycie na przykład Java czy jakichś takich rozwiązań typu Liberty. Także tu i tu mamy Node.js, tylko w tym roku przepisaliśmy go od początku. W poprzednim roku był Cloud Foundry, w tym roku używamy Kubernetesa i to, co nam dostarcza Kubernetes, przeciw, znaczy Kubernetes jest po prostu bardziej za-, zarządzalny w stosunku do Cloud Foundry. Cloud Foundry jakby, ponieważ tutaj zaczynaliśmy pewne rzeczy, chcieliśmy mieć rozwiązania, gdzie nie musimy jakby za dużo myśleć. W Kubernetesie jest troszkę inaczej. Nadal nie jesteśmy ekspertami, ale to się pewnie zmieni. Natomiast mamy większą elastyczność i łatwiej nam zarządzać takimi rzeczami jak ustawienia na przykład proxy, czyli na przykład jak mamy aplikację, mamy wiele tam, no akurat wiele, mamy dwa mikroserwisy całe tutaj w tym rozwiązaniu, ale łatwiej nam zarządzać po prostu tym, tym reverse proxy, które tam stoi sobie na, i jakby jest odpowiedzialny za rutowanie requestów użytkownika do tych serwisów. I jeszcze jedna różnica, która jest, to jest to, że baza danych, którą używamy, w obu przypadkach to jest ten, to się nazywa HyperProtect, e, dokładnie tak to się nazywa.
Virtual Server.
E, I w zeszłym roku używaliśmy Mongo, e, w tym roku używamy Postgresa i jeszcze dodatkowo używamy Redisa. E, Redis to jest taki storage szybkiego dostępu do przechowywania wartości, do przechowywania danych typu klucz-wartość, tak? Czyli on się dobrze sprawdza w przypadku sesji, czyli jak na przykład właśnie mamy takie klucz-wartość rzeczy, to, to on sobie tam przechowuje, my na przykład tam tymczasowo przechowujemy przykładowo na przykład wartości kursów walut.
A on jest persystentny?
Natomiast
Da się go jakoś zapisać na dysk, czy nie?
to znaczy On jest zasadniczo in memory, natomiast on, zakładam, że coś tam sobie persystuje. To, to już jest pewnie kwestia tam jakby zarządzania w sytuacji, kiedy jest jakiś problem, coś się, nie wiem, coś się, że tak powiem, skreszuje dokładnie.
Skreśliłem.
Ale, ale generalnie to jest takie in memory storage. Natomiast Postgres, no to jest baza persystentna. My używamy właśnie tego H P V S i decyzja, która stoi za tym przejściem, to jest taka, że ponieważ ja się tą bazą bawiłem, ja się jakby troszkę lepiej czuję w rozwiązaniach S Q L-owych niż takich właśnie NoSQL-owych, którym jest Mongo. Natomiast stwierdziłem, że też do utrzymania spójności transakcji może taka baza będzie lepsza niż Mongo. Natomiast to tak jest, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, jak będzie już konkurs, jak to będzie z, z wydajnością. Więc to jest, jeżeli chodzi o backend. I jeszcze teraz jedna rzecz to jest, a to w zasadzie to, co powiedziałem, tak? Czyli te różnice między tymi, tymi bazami, to, to można przeskoczyć. I jeszcze taki DevOps, to jest, to jest też taka w sumie fajna rzecz, którą chmura I B M-owa oferuje, mianowicie oprócz tego, że daje nam możliwość e, <clears throat> uruchamiania aplikacji, prowizjonowania baz danych, e, serwisów i tak dalej, to też dostarcza e, mechanizm e, takie, znaczy narzędzia deweloperskie. I jednym z takich narzędzi deweloperskich jest coś, co się nazywa toolchains, e, e, czyli łańcuchy narzędzi, tak bezpośrednio tłumacząc, ale generalnie chodzi o to, że my możemy tam w tej chmurze również mieć dostarczoną repozytorium kodu, narzędzia do budowania tego kodu, potem do deployowania, czyli cała nasza infrastruktura ta DevOpsowa jest tak naprawdę w tej chmurze i tam mamy repozytorium, tam mamy te, to się nazywają pipeliny, czyli te jakby mechanizmy, które są odpowiedzialne za to, żeby każda zmiana, która jest wrzucona do tego repozytorium, żeby ona została przebudowana, też pewnie przetestowana, no powiedzmy, że tutaj mamy troszkę braki, ale przetestowana jakoś w jakiś sposób automatyczny i potem jakby wrzucona na, na tą docelową platformę, na której użytkownicy mogą ją testować, tak? I na przykład my mamy w tej chwili jeszcze cały czas jedną instancję tej naszej aplikacji, taką nazwijmy to deweloperską, gdzie wszystkie zmiany, które wrzucamy w tych naszych repozytoriach, automatycznie są deployowane na tych, na, na tej, na tej, na tej instancji tego naszego serwisu. Docelowo mamy nadzieję, że uruchomimy jeszcze drugą instancję, która będzie taką typowo produkcyjną instancją, gdzie ten proces jest bardziej manualny, to znaczy w momencie, kiedy potwierdzimy, że ta wersja deweloperska czy tam Q A-owa jest ok, no to wtedy po prostu ta, dokładnie ten obraz będzie uruchomiony, jakby wrzucony na tą wersję produkcyjną. Ale całe tego typu rozwiązania są dostarczone przez tą chmurę, tak? My nie musimy nic sobie zestawiać tak jakby osobno, dodatkowo gdzieś, nie wiem, na jakichś innych, u innych providerów, czy jakieś repozytorium. Oczywiście jest taka możliwość, to znaczy możemy sobie na przykład wejść na przykładowo GitHuba i na tym GitHubie założyć repozytorium i potem Jakby podpiąć to repozytorium, tak? Ale na przykład sam, sam, sama chmura I B M-owa daje nam taką możliwość, że tam jest, tam jest integracja z, to się nazywa GitLab, czy z GitLabem, z GitLabem i tam jakby defaultowo w momencie, kiedy chcemy zrobić jakąś aplikację, tam mamy w ogóle taki katalog przykładów i na przykład wybieramy sobie przykład, jakaś tam przykładowa aplikacja Express, Express to jest taki serwer typu H T T P właśnie dla Node J S-a, żeby nam taką, taką aplikację sprowizjonował, to od razu nam stworzy te repozytoria, stworzy nam te pipeliny i tak dalej. Także to jest bardzo, bardzo fajnie rozwiązane. Znowu nawiązuję do tego, o czym mówił Filip, że dla kogoś, kto w ogóle startuje z tą chmurą, start jest dużo łatwiejszy niż w rozwiązaniach Google'a czy, czy Amazonu. Tak mi się wydaje. No i teraz przechodzimy do...
Teraz ja. Teraz tylko to Szymon powiedział parę słów o backendzie, więc ja troszeczkę napomnę, co się zmieniło w tym roku, jeżeli chodzi o U I. E, więc jak e, Michał powiedział wcześniej, e, nasz zespół jest troszeczkę okrojony, więc e, musieliśmy przyspieszyć development, jeżeli chodzi o frontend w tym roku. E, dalej e, deployujemy aplikację e, w cloudzie, w I B M-ie, tak jak Szymon powiedział. E, dalej używamy Node J S-a, no ale niektórych rzeczy musieliśmy się zastanowić, jak podejść do tematu, żeby troszeczkę to przyspieszyć. Więc rok temu zaczynaliśmy od takiego gołego Reacta, e, przykładowej apki, która jest dostarczana przez Facebooka i na tym budowaliśmy jakby nasz przykład. E, w tym roku używamy Next J S-a. Jest to taki framework oparty o Reacta, który w łatwy sposób ułatwia nam budowanie tej aplikacji. Przede wszystkim ich boilerplate dostarcza e, tak out of the box e, przede wszystkim e, cały proces budowania naszej aplikacji i development server, że możemy pracować lokalnie. E, do tego framework dorzuca e, całą strukturę e, folderów, która umożliwia budowanie nam A P I, więc nie musimy stawiać własnego serwera ekspresowego, tak jak Szymon powiedział, tylko wszystko jest dostarczane przez Nexta. Do tego sam cały routing aplikacji jest dostarczany tak samo przez Nexta, nie musimy sobie tego konfigurować. Ma do tego bardzo dużo integracji z różnymi innymi narzędziami analitycznymi, ale tak samo na przykład jeżeli chcemy e, zautentykować się, o czym powiem e, zaraz, tak samo dostarcza. No, ułatwia przede wszystkim pracę w developmencie. Jeżeli chcemy zacząć aplikację od zera, no Next J S to jest chyba coś teraz takiego cool, którego wszyscy chyba zaczynają używać, e, jeżeli chcą zacząć e, pracę z aplikacją. E, w następnym kroku, a widzisz, zostań jeszcze Szymon, za szybciutko.
O, przepraszam.
E, trochę o tej autentykacji powiem, bo w tamtym roku używaliśmy I B M App I D, a w tym roku przeszliśmy na tego Google Firebase'a.
To ja tylko, wiesz co, Filip, to pochyl się nad tym może trochę głębiej, też od tej strony organizacyjnej, dlatego że no tak naprawdę to jest konkurs otwarty na cały świat. No i teraz trzeba sprawdzić człowieka, nie znając go, Również Hindusa, nie mam nic do Hindusów, ale kto z nas coś wie o geografii Indii? No, z grubsza wiemy, gdzie jest Bangalore i chyba, że tam ktoś spędził długi czas, a tych ludzi może, może być dużo i w dodatku mogą się nazywać tak samo. I to jest dla nas problem, bo musimy mieć jakiś mechanizm. No i tutaj ten Firebase to jest coś, co pozwala nam autentykować ludzi, przynajmniej, że to nie boty tworzą konto.
Tak, tak, dokładnie. Więc tutaj sobie możemy w łatwy sposób. No, I B M e, App I D poniekąd też e, rok temu dostarczał taką możliwość, e, tylko mieliśmy, chcieliśmy mieć większą kontrolę przede wszystkim w tym roku nad autentykacją, ponieważ I B M App I D dostarcza taką swoją stronkę do logowania, którą wyświetlasz jakby w swojej aplikacji i ona przechodzi przez cały proces, no i przekierowuje cię z powrotem do siebie. No w tym roku chcieliśmy przyjąć e, trochę więcej kontroli, żeby stworzyć swój własny taki U I e, e, dla użytkowników, ale przede wszystkim e, Google Firebase e, jest to serwis dostępny oczywiście za darmo, nie trzeba podawać karty kredytowej, ale umożliwia logowanie użytkowników przez, poprzez numer telefonu i weryfikację S M S-ami, czego I B M niestety nie dostarcza, no i on to jest, jest to usługa dostępna za darmo i w łatwy sposób Next kropka J S też ma taką wtyczkę, że możemy zintegrować sobie tego Firebase'a i, e, za, jakby, e, dodać autentykację do naszej aplikacji no bardzo szybko, jest to bardzo szybki proces. E, ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, no w tamtym roku zaczynaliśmy bez żadnego designu, mieliśmy trochę więcej deweloperów, mogliśmy sobie więcej podłubać, e, pokombinować może troszkę, e, w tym zdecydowaliśmy się na użycie template'u, e, ponieważ nasze rozwiązanie, e, no na rynku nie ma zbyt dużo reaktowych template'ów, nikt ich nie dostarcza sobie tak, żeby ludzie mogli budować takie aplikacje i, e, dlatego zdecydowaliśmy taki template troszeczkę H T M L-owy, ale go przepisaliśmy sobie na Reacta, żeby troszeczkę wkomponował się w nasze rozwiązanie. E, więc tutaj tak samo musieliśmy zdecydować się na, e, na użycie takiego gotowego template'u. No i w następnym kroku powiem, e, pokażę może stare screeny. E, to był w trakcie developmentu, bo niestety nie mamy screenów z całej gotowej aplikacji pod koniec, ale udało mi się coś z developmentu odszukać. No to jest nasz stary U I, jeżeli nie przeczytacie, no jest to dość okrojona wersja, a no w nowym podejściu, e, no już będziemy mieli taki dashboard, główny panel zarządzający dla użytkownika, gdzie będzie miał wiele więcej informacji dotyczących rynków i jego konta. E, no i tak samo będzie wiele opcji dostępnych. E, tutaj mamy takie zwykłe charty. W tamtym roku tak samo, gdzie użytkownik jak sobie sprawdzał kurs, no nie miał za dużej możliwości, jeżeli tylko sprawdzenie o...
Filip, ja tylko uzupełnię, że konkurs polega na tym, że ludzie dostają milion dolarów w poniedziałek rano.
No i już.
Jest elegancko.
I dziękuję.
I dziękuję, ale nie o to chodzi, że właśnie tylko tego poszli do domu, tylko żeby popisali się przez, no właśnie, <laughs> przez sto dwadzieścia godzin, czy lepiej niż na książeczce P K O.
A, to wiem.
Nic nie ma do P K O, ale no, chodzi o to, prawda. Więc w ostatnim roku ci najlepsi wykręcali, uwaga, z miliona dolarów potrafili w sto dwadzieścia godzin zrobić trzy miliony dwieście.
Grając tak, tak grając, nie? I pytanie jest, dlaczego oni to robią, dlaczego mają tyle pieniędzy? No, powodów jest kilka.
I wszystkie chwyty do, i wszystkie chwyty do złomu.
Wszystkie właśnie, to było jak gdyby pokazanie, to jest dobrze, Rafał, że na to zwracasz uwagę, że generalnie wiedza nie szkodzi w życiu. No, nie zawsze pomaga, ponieważ to jest, jest dużo czynników, ale chodzi o to, żeby udowodnić, że nie szkodzi. I wydaje mi się, że co roku nam się udaje to robić. Co więcej, no wiecie, no to to, że chociażby wy współpracujecie z nami w tym roku, K D P W, ale tak jak powiedziałem, to nie jest jeszcze ostatnie słowo. To, że ludzie tego chcą słuchać za granicą, to jednak pokazuje, że, że to jest prawda, to znaczy, że ta wiedza nie szkodzi. Gotowa rzecz. Znaczy nie ma, nie wiem, czy tu są jakieś jeszcze banki pozakupowe i tak dalej. Jesteśmy gotowi do rozmowy.
Na wyłączność, na wyłączność jest.
Ale nie na sali.
No, więc kontynuując, w tym roku dostarczamy jakby więcej możliwości do analizy danych dla użytkownika, gdzie może sobie tam, nie jestem specjalistą, ale dodać różnorakie indykatory do, do danych. Ma tak samo narzędzia, gdzie może sobie tam porysować coś na wykresie, więc tyle. No mogę wejść na platformę i pokazać może tak pobieżnie. Nie wiem, tylko muszę internet chyba sobie. Internet, chociaż internet szybko sobie tylko. Czy mi się... No niestety hotspot.
Maciek, tu jest jakaś sieć, bo tu używałem.
Ja próbowałem się podpiąć pod hotel, ale...
Bez problemu.
Ale już się pod tego spota podpiąłem mojego, więc chyba...
I to jest to, to jest w Kubernetesie robione, tak?
Tak, no i to jest cała ta aplikacja w tym momencie dostępna. Mamy tu jakieś przykładowe konta, na których teraz testujemy.
To coś jest takiego z tym, Code Engine.
Możecie zobaczyć, ja tam chyba mam, jestem na dwudziestym ósmym miejscu z budżetem dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Dużo transakcji nie wykonałem.
No też ci, którzy się interesują naukami humanistycznymi, samo nazewnictwo tych teamów jest dosyć ciekawe. Moim ulubionym jednak były kosmiczne węgorze. Więc to jest jakiś, jakiś ulubione. No, ale w zeszłym roku był na przykład taki team z Akademii Górniczo-Hutniczej, który nas przeatakował w ten sposób, że wsunął nam w nazwę znaki nieformatowane. I ta ich nazwa się wyświetlała w jakichś takich z wąsami, czyli to było napisane A G H, ale w jakiejś takiej bitmapie.
Ale i tu zaraz tam usunęliśmy.
<laughs> Ale to widzisz, jednak doświadczenie buduje, buduje.
E, no i można wykonać sobie transakcję. Ja tu mam przykład, że chcę sobie kupić bitcoiny, tam powiedzmy za dziesięć tysięcy dolarów.
Te kursy skąd bierzecie? One są z głowy, czy skąd one są?
Nie, one są teraz e, na żywo.
Live.
Ale one są na żywo, czy są przesunięte?
Nie, na, na żywo, na
Na żywo, na żywo.
Na żywo, na żywo.
żywo. Tak. E, no i sobie można na przykład tutaj masz cztery sekundy, żeby potwierdzić transakcję, transakcja przeszła. Mogę wejść na historię. No i będę miał historię moich tam transakcji z ostatnich, ostatniego dolara. No i mogę zobaczyć sobie na konto wejść.
Tak się ktoś loguje do I P K O albo do innych systemów.
Mogę sobie zobaczyć, o, zobaczyć historię.
Podobne.
Widać, że tutaj spadł, ponieważ mamy, ponieważ pobieramy transakcje.
Coś się Kuba, bierzesz udział w czymś wielkim chociaż.
Za transakcję pobieramy e, tym razem, więc no możecie widzieć, ten spadek jest e, dość gwałtowny w niektórych momentach.
Tak, ale to jeszcze jest tutaj Rada Puchaczy się zbierze i tutaj namówi was, żebyście może...
Tak, no bo to jest różnica, nie wiem, czy to o tym y, Michał powiesz, czy nie, w stosunku do jakby rozliczenia transakcji.
Tak, to znaczy za-, zainspirowało nas, y, by, znaczy spready, tak? Tak jak duża część w Polsce ludzi płaci spready po prostu albo płaciła, no to tak samo tu jest spread. Ten spread jest normalny, w każdym systemie, w każdej giełdzie kryptowalutowej on jest. On jest niejawny, no bo na czymś ta giełda zarabia. Wiecie, też nam się marzy może taki konkurs, jak już zbierzemy mnóstwo inwestorów, żeby na przykład pokazać, jak nas ładuje na przykład ten L V B, czy jakiś B T Click, gdzie tam jest to jajo ukryte. Tutaj jajo jest bardzo proste, znaczy na pewno my może nie zarobimy milionów, ale jako ten, prawda, ta agencja, ten broker, z każdej transakcji coś nam spada. No i tyle. No i tak naprawdę to, czym też te instytucje, takie jak Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, się kierują, biorąc udział w tym, to jest też taka wartość społeczna, to znaczy pokazać ludziom, że w tych kryptowalutach nie biorą się, nie ma czegoś takiego jak free lunch. No. Wszyscy robicie w biznesie, albo u klientów, nikt nikomu nic nie dał za darmo. Tu też nikomu nie. Znaczy jak ktoś zarobił na tych bitcoinach, to znaczy, że ktoś inny stracił. No. I na to zwracamy uwagę. To nie jest taka, a pamiętacie, jak była przecież pandemia dwa lata temu, wszyscy mówili, kurka, sprzedawajmy wszystko w domu, wszystko, bo te bitcoiny będą, jak to jest deflacyjna waluta, ograniczona liczba jednostek. Tego się nie dodrukuje, to znaczy, że jak się nie, nie dodrukuje, to wszystko będzie rosło. No łatwo było w to uwierzyć, dopóki nie zaczęło spadać. Tak. Także y, chcieliśmy to Państwu pokazać, tak jak mówię, wydaje mi się, że o tyle też y, pokazujemy razem, no tutaj z innymi kolegami, z Kubą, z Irkiem, że y, no ten wątek jest też taki deweloperski, no nie wiadomo, czy to się uda kiedyś przekształcić stricte deweloperski. Są takie konferencje, które, y, prawda, Devcony, za chwilę jest ten y, Krajowy Data Summit na Narodowym. Może za rok tak. No zobaczymy. Bardzo Państwu dziękuję za obecność, za uwagę, za to, że zebraliście się, żeby